Nazywam się Magda Kaczmarek, pracuję w organizacji um, Kirche in Not, po angielsku Aid to the Church in Need. To jest organizacja międzynarodowa o profilu pastoralnym.
Мене звати Маґда Качмарек, я працюю в такій організації Kirche in Not, яка має характер, пасторальний характер.
Nasza organizacja ma swoją siedzibę w, pod Frankfurtem nad Menem w Niemczech. To jest siedziba całej organizacji.
Наша організація має, знаходиться під Франкфуртом, над Майном, та, там, там її локація, там вона знаходиться.
A my tam mamy co roku sześć tysięcy projektów
І в нас там щороку шість тисяч проєктів.
i w większości naszym największym priorytetem jest w tej chwili Afryka,
І нашим найбільшим зараз пріоритетом це Африка,
to jest Azja i Ameryka Łacińska, a Europa Wschodnia jakby już jest, powiedzmy tak, gdzie pomoc już jest mniejsza, to się zmniejszyło, ale oczywiście kiedyś zaczynaliśmy od Europy Wschodniej.
також Азія, Латинська Америка, Східна Європа вже менше зараз, але ми починали зі Східної Європи.
W organizacji Kirche in Not, Aid to the Church in Need, jest formacja przyszłych księży i osób zakonnych.
Нашим, нашим пріоритетом Kirche in Not являється формація майбутніх священиків.
Dlatego, kiedy usłyszeliśmy od biskupa, który przyjechał do nas, biskup Leon z biskupem Radosławem do Königsteinu, projekt wydał się być ciekawym, <clears throat> tym bardziej, że budowa seminarium, w związku z tym, że seminarium nie należy do diecezji, tylko do zakonu Marianów, i już jakby te miejsca tam nie było tak by takim najlepszym miejscem, a więc ta decyzja o budowie, tym bardziej, że to miejsce tutaj zostało podarowane przez miasto, wydawała nam się sensowna.
Нам здавалося, що ця пропозиція, ця ініціатива, з якою приїхали до нас, яку представили отець єпископ Леон і отець єпископ Радослав, особливо цікавою, тим більше, що семінарія, в якій до цієї пори навчалися семінаристи, вона була маріанською, і тому ми зацікавилися цією ініціативою, пропозицією.
Myślę, że tak, bo to były długie rozmowy i długa wymiana między biskupami, między nami, organizacjami, które tutaj były w to na samym początku jakby Ym, e, zainteresowane to było, to była organizacja Renovabis plus organizacja przy episkopacie, e, biskupów w Stanach Zjednoczonych.
Я думаю, що так, тому що це була така довгий обмін інформацією стосовно того, що має бути, як має бути між нами, і також конференцію єпископату в Німеччині.
Dla nas to było ważne, że będzie to przede wszystkim seminarium, w którym będą się
Для нас це було важливо, що це буде в першу чергу семінарія,
że będą się księża kształcić oraz że będzie centrum formacji stałej, czyli że będą mogli księża przyjeżdżać z diecezji i się dokształcać na permanentnej formacji.
що тут буде місце для навчання семінаристів і також місце для перманентної формації священиків, які будуть приїжджати на, можна сказати, підвищення кваліфікації, на курси підвищення кваліфікації такої додаткової освіти.
I dlatego było to jakby takim głównym powodem, dla którego chcieliśmy tutaj w ten projekt wejść, a nasze rozmowy wspólne i nasze odwiedziny tutaj za każdym razem pokazywały, że jest, jest to wszystko jakby sensowne.
І це була головна причина, чому ми ввійшли в цей проект, а крім того, всі ці якби розмови, додаткові зустрічі показували, що це має смисл.
To są koszty, które będzie można razem wspólnie podjąć.
Це кошти, які можна буде разом якби акумулювати, вкласти.
Tak, i dlatego zdecydowaliśmy. I, no i oczywiście trzeba wspomnieć o tym, że pan, który prowadził całą budowę, no, zajął się tym naprawdę profesjonalnie.
І тому ми вирішили, щоб це робити. А крім того, пан, який вів цю будову, робив це дійсно професійно.
Kiedy zaczęła się wojna, y, oczywiście dla nas wszystkich to był wielki szok, ponieważ nikt z nas nie, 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 nawet w najśmielszych oczekiwaniach nie myślał, że jednak będzie agresja.
Звичайно, як почалась війна, це для всіх нас був шок, того що ніхто з нас не сподівався, що буде агресія.
My mamy kontakt codzienny praktycznie z księżmi, z biskupami i to są naprawdę źródła z pierwszej ręki.
У нас щоденний контакт з священиками, з єпископами, і це був безпосередній контакт.
Ale okazało się, że <clears throat> rzeczywiście ta agresja jest bardzo groźna, no i zaczęły się, zaczął się ten eksodus z tego kraju, prawda? Więc to były takie wątpliwości, które powstały nagle.
І ми побачили, що це дійсно все серйозно. І як почався ексодус, вихід з цієї країни людей, і в нас були серйозні сумніви.
No ale potem pomału, pomału okazało się, że prace muszą iść dalej, prace będą szły dalej.
Але поступово, крок по кроку, Стало видно, що все йде вперед і що робота йде вперед.
Księża biskupi szukali dalej środków. Te środki się pojawiały, to znaczy, że byli też ludzie, którzy jednak wspierali. A dla nas jest to bardzo ważne, kiedy my wspieramy jakieś dzieło, żebyśmy nie byli sami w tym wszystkim.
І оці єпископи шукали, продовжували шукати грошей, знаходили гроші, засоби, і для, тому що для нас важливо, щоб ми не були самі в цьому, що відбувається.
I tak się potem stało, że nasza jedna pomoc, druga pomoc, pomagaliśmy czterokrotnie.
І так дійсно було, що наша одна допомога, друга допомога, ми допомагали чотирикратно.
I na ostatnią pomoc ksiądz biskup czekał od jesieni zeszłego roku.
І на останню допомогу отець єпископ чекав від осені минулого року.
I to już wiedzieliśmy, że tutaj się wszystko będzie kończyć jakby i to są tylko na pomoc, na, to jest na końcowe prace.
І ми вже знали, що це все буде закінчуватися, що це допомога на такі, на закінчення роботи.
Także, także trzeba będzie pomóc, żeby, żeby tutaj jakby, no biskupi też wszyscy są zmęczeni. Ca-, tą wojną jest każdy zmęczony i my to widzimy w bezpośrednich rozmowach też, czujemy to.
І е, ми бачили, що потрібно допомогти, того що єпископи всі втомлені цією війною, і це видно в безпосередніх розмовах, е, це відчувається.
Tak, a tu jeszcze do tego ta budowa, także trzeba było jednak wesprzeć, żeby jak najszybciej się to, to mogło otworzyć. No i oczywiście dodatkowym aspektem jest to, że ta wojna przyniosła tyle poranienia w ludziach, tyle ran w duszy, i o, o których się dzisiaj mówiło, oraz na ciele.
А, е, і теж е, видно було, що треба було допомогти, тим більше, що ця війна принесла стільки ран, стільки завданих ран на тілі, але в першу чергу, як ми сьогодні чули, в душі.
Tak, i wtedy przyszła ta idea z tym centrem rehabilitacyjnym.
І тоді прийшла ідея з цим реабілітаційним центром.
A ponieważ programy dla leczenia ran, zarówno duchowych, jak i psychologicznych, jak i, jak i właśnie psychologicznych, przede wszystkim duchowych i psychologicznych, dla nas jest bardzo ważne. Wspieramy wszystkie programy, nie tylko ludzi, którzy są doświadczeni, ale też księży i siostry, którzy pomagają.
І оскільки ці рани психічні, духовні, ці завдані рани, лікування ран, ми на це звертаємо увагу, це для нас важливо, особливо стосовно священиків і монахинь, які допомагають лікувати ці рани.
I dlatego stwierdziliśmy, że to jest taka kombinacja, że będzie można pomóc to centrum jak najszybciej dokończyć, tym samym będzie mógł się zacząć proces tego leczenia ran.
І тому ми прийняли рішення, що цей Це, це лікування повинно мати місце, щоб почався цей процес лікування ран.
My w pierwszej, w pierwszym rzędzie pomagamy właśnie na, wspieramy wszystkich kleryków oraz siostry zakonne w swojej formacji.
В першу чергу ми допомагаємо, підтримуємо е, клериків і сестер, монахинь в їхній формації.
Również pomagamy intencjami mszalnymi. Nasi dobrodziejowie przekazują nam intencje mszalne.
Також ми допомагаємо інтенціями на меси. Наші благодійники передають інтенції на служби Божі.
Pomagamy siostrom w, w egzystencji codziennej, wspieramy siostry klauzurowe.
Допомагаємо сестрам в щоденній екзистенції, підтримуємо сестер в клаузурі.
Wspieramy również księży autami, które są jakby instrumentem ich pracy codziennej.
Допомагаємо священникам машинами, які являються знаряддям праці, їх щоденної праці.
No i teraz właśnie w czasie wojny staramy się pomóc tutaj w tych programach, które są w związku z, z rehabilitacją w sensie właśnie duchowym i psychologicznym.
І зараз під час війни ми підтримуємо програми, які допомагають в реабілітації в цьому смислі духовному і психологічному.